Startujmy i wypłyńmy naszym stateczkiem. Wsadem kierujemy. W to przyspieszanie, S to hamowanie lub wsteczny, A i D skręcanie na boki. Możemy... O co chodzi tutaj? Mamy nietoperza. Kiedy go wypuścimy, nietoperz leci automatycznie w stronę najbliższej wyspy, w której coś możemy zrobić, więc wiem, że ta wyspa znajduje się gdzieś w tym kierunku i właśnie tam będę musiał się wybrać. A tutaj wróg do nas podąża. O mirrorsach miałem jeszcze opowiedzieć. Zapauzuję w takim razie, zanim mnie dopadnie. Jak widzicie, świecę sobie. Ocean jest ciemny, przynajmniej w oddaleniu od, od wysepek zamieszkałych, od miast. Ocean jest ciemny, więc musimy go sobie oświetlać. Wtedy poziom terroru zdecydowanie wolniej wzrasta. Ludzie panikują wolniej. Ale światło przyciąga tychże hmm, gości, mieszkańców tego oceanu, którzy nigdy nie są do nas przyjaźnie nastawieni. Więc kiedy zbliża się do nas coś takiego, możemy wygasić światła, gość powinien nas zgubić, ale poziom terroru znacząco, znacząco wzrasta, więc ja się nie bawię w gaszenie światła, szczególnie że ten krab nie jest taki straszny. Jak widzicie, wskaźnik głodu szybko zwiększa się. Kropeczki przy czaszce oznaczają, że ludzie się boją więcej. Są żółte, zielone, czerwone, o Jezu, nie w wyspę. Żółte, zielone, czerwone i w, zależy, zależnie od koloru zwiększa się prędkość zapełniania się paska terroru. Im bliżej wróg, tym, o, tym gorzej. Im ciemniej, tym gorzej. Boże, korsarze jeszcze. Nie. Dobra, tego mi tylko brakowało. Możemy szybko naprawiać swój statek, znaczy taką szybką naprawę wykonać i mamy bitkę. Od razu wam pokażę bitkę. Możemy oczywiście wybory, tak jak mówiłem, wybory. Mamy do wyboru uciec lub walczyć. Oczywiście, że wybiorę walczyć. I lecimy do bitki. Co się tutaj dzieje? Mamy dwa rodzaje ataków. Atak, który potrzebuje stu punktów iluminacji i atak, który potrzebuje pięćdziesięciu punktów elim- e eliminacji, iluminacji. Mamy możliwości iluminacji. Flara, która oświetla naszego przeciwnika i nieznacznie nas. Paliwo, które e, kosztuje nas baryłkę jedną paliwa, ale za to mocniej oświetla przeciwnika i mocniej nas oświetla. Oraz obserwowanie, które oświetla nam tylko przeciwnika. Możemy uciekać mniej, wolniej lub szybciej z pola bitwy. Możemy naprawiać swój statek lub obserwować przeciwnika. Ja obserwacją się bym nie za bardzo zajmował. Wybiorę dwa razy śledzenie i zacznę w nich strzelać. I spacja. Zobaczmy, jak pójdzie nam ta walka. Od korsarzy przeważnie się z nimi wygrywa, ale Holender jasny, ale wolno wzrasta.
jeden. Dobra, będziemy w domu. pięćdziesiąt. Możemy strzelać na szczęście. On się, przeciwnik bawi jeszcze się w oświetlanie. Oberwał ładnie i chyba go zniszczymy. Bo jeżeli... Cholera, dobra, oberwiemy i to nieźle. A nie, zniszczyliśmy ludzi. Znaczy tych przeciwników. Chwila, moment, czy pauza włączona, włączona. E, o Mirrorsach mówiłem, walka opisana, e, poziom oświetlenia w statku, wszystko objaśnione. Po wygranej walce możemy szybko zlutować. Oprócz atrybutów mamy również wskaźnik e, ilość marynarzy. Co możemy zrobić? Zaraz to, dlaczego to o tym wspomniałem, zaraz mi się to przyda. Możemy szybko zlutować ten statek i porzucić go, co da nam jakieś pewnie dobra, bądź nie. Możemy wykorzystać informacje, by nabić sobie punktów doświadczenia, ale szczerze mówiąc nie opłaca się z tego korzystać. I możemy wysłać pewną część załogi na tym podniszczonym statku do domu, żeby opchnąć statek. Szansa jest aż osiemdziesiąt procent sukcesu. Będzie to mnie kosztowało e, dwójkę załogantów, więc wyślę ten statek, zarobię naprawdę ładną, ładną kaskę. I niestety byliśmy, spotkał nasz nieszczęście. Straciłem trzech załogantów, co nie jest naprawdę wesołą wiadomością. Mam nadzieję, że dzięki temu przynajmniej hunger będzie się wolniej mi tutaj rósł. Więc, no cóż mogę na ten temat powiedzieć? Nie wiadomo, co się z nimi stało. Może zostali zjedzeni, może stali się korsarzami, sami uciekli, naprawili sobie statek i tak dalej. Nie wiemy. Zniknęli. Lećmy w takim razie do tej wyspy. Zobaczmy, co na wyspie nas czeka. Ja już wiem, ale żeby was podtrzymać w niepewności, żeby pokazać wam, o co chodzi z tymi wyborami, dokujmy, to podtrzymam was właśnie w niepewności. Opcji do wyboru. Podejść do chatki leśnika. I co możemy zrobić? Możemy od razu zapukać w drzwi i wszystkim w środku, wszystkich w środku poinformować, że ktoś się stawia na progu, czyli dać o sobie znać. Możemy wejść od ogrodu, wziąć kilku naszych marynarzy i wyczaić sytuację od ogrodu. Możemy zbadać wyspę albo szpiegować dom. Ja bym się zdecydował, ile szans? siedemdziesiąt siedem procent. Zdecydowałbym się na to, by poszpiegować trochę. Exp nam wzrósł dzięki temu. I co się wydarzyło? Gra muzyka, ktoś gra na pianinie. I podsłuchujemy ciekawą rozmowę. Jedna z, widzimy trzy siostry. Jedna gra na pianinie, druga mówi, że niedługo zgłodnieją i wtedy e, przyjdzie koniec, ale dla mnie, ale nie dla, jednakże dla mnie, a nie dla was. Czyli jest taka cicha aluzja, że daje przyzwolenie na to, żeby ją zjadły.
I w tym momencie się objawiamy im, ujawniamy, objawiamy, Jezu, jakie słowo. Otrzymaliśmy, dzięki temu, że wygraliśmy challenge'a, otrzymaliśmy czterdzieści fragmentów. Dowiedzieliśmy się czegoś o Hunter's Keep i osiągnęliśmy sukces w jakimś tam challenge'u. Kontynuujmy. Teraz, kiedy już podsłuchaliśmy, nie wykryto nas, możemy się zjawić w domu. Wiemy już, że nie ma żadnego niebezpieczeństwa w środku. Mieszkają tam trzy siostry, więc odwiedźmy je. Cieszą się bardzo z wizyty. I zapraszają na obiad. Możemy zjeść z Cynthią, możemy zjeść z Lucy lub możemy zjeść z Febe. Z Cynthią, szczerze mówiąc, nie radzę i spożywać posiłku. Dlaczego? Jeżeli chcecie się dowiedzieć, to spróbujcie sami. Z Lucy jest bardzo sympatyczny obiad. Efekty są nadzwyczaj pozytywne. I Febe ma nieprzewidziane efekty, może się wszystko zdarzyć. Więc zjedzmy sobie z Lucy. Co się wydarzyło dzięki temu, że z Lucy jedliśmy? Coś tam opisuje, gra opisuje całą sytuację, nie będzie mi się chciało czytać. Lucy dzieli się z nami zapasami. Mamy już nie pięć, a sześć zapasów. Spadł nasz wskaźnik głodu, do ze-, wyzerował się, bo zjedliśmy. Jesteśmy zaprzyjaźnieni z domem i to wszystko. I straciliśmy jeden punkt terroru, więc świetnie, teraz mamy zero. Kontynuujmy. Wejdźmy jeszcze raz do domku. Teraz nie możemy już, y, sióstr tak jakby nie ma. Nie możemy z nimi zjeść. Ale jeśli wykorzystamy kartę y, wiadomości, którą zdobyliśmy dzięki przeczytaniu gazety, mieszkańcy wyspy są spragnieni informacji z Londynu. Mieszkańcy Londynu są spragnieni wieści z wysp. Więc trzeba zbierać właśnie te informacje i je przehandlowywać później w bardzo sympatyczny, korzystny dla siebie sposób. Hmm, przehandlowywać czy w sensie, że coś dostaniemy, konkret, jakiś konkretny przedmiot, czy w kasę, czy, czy suppliesy za to, bądź prowokujemy jakieś wydarzenie. Na przykład w tym momencie, jeżeli podzielimy się z siostrami wiadomościami, sprowokowaliśmy wydarzenie, że znowu zostaliśmy zaproszeni na obiad, byliśmy ciekawymi gośćmi, daliśmy im ciekawą informację i znowu możemy zjeść z Lucy, ale ja bym chciał spróbować z Febe. Co mi da? Febe coś opowiada, moja uwaga odpływa yy, i znowu zostałem się jeszcze chyba większym przyjacielem z siostrami. Również otrzymaliśmy suppliesy i zyskaliśmy Memory of Distant Shores. Jedno wspomnienie z, pewnie z tej opowieści, wspomnienie z odległych brzegów. Jakąś legendę nam pewnie opowiedziała i zyskaliśmy informację, z którą będziemy mogli coś zrobić pewnie w jakimś mieście.
Zapewne w samym Londynie. Kontynuujmy. Tu jeszcze jednej rzeczy nie zrobiliśmy. Już nie mamy wiadomości więcej. To, że przeczytaliśmy gazetę, nie oznacza, że na każdej wyspie będziemy mogli się dzielić tą informacją. Już ją zużyliśmy i nie posiadamy już tej karty. Możemy jeszcze wybadać wyspę. I dzięki temu zdobyliśmy raport na temat tejże wysepki. To wszystko nam tutaj dostępne, więc wypadamy. Nie, jeszcze sprawdźmy, jak tam, co się tutaj kryje. No właśnie, doszły nam fragmenty, doszło nam wspomnienia, doszły nam rap, doszedł nam raport. Journal. Jest, dopisało nam, że jesteśmy znajomymi z siostrami. Oficerów żadnych nie mamy, sklepów również, shipyard jest też niedostępny. Więc yy, wyłazimy. Specjalna załoga. Widzicie, że straciłem zwyczajnej załogi trzy. Trzeba, będę musiał uzupełnić zapasy, co mnie będzie kosztowało niemało kasy. Mamy również specjalną załogę. W tym pokazywałem już wam tego nawigatora. Oprócz niego mamy inżyniera, kucharza, oficera zbrojeniowego i chirurga. Oraz mamy maskotkę. W tym wypadku jest to jakieś dzikie zwierzę w śpiączce. <laughs> Oczywiście każda maskotka daje nam jakiś bonus. W tym wypadku jest to do hearts, do naszego morale bonus. I to tyle, jeżeli chodzi o sam H U D i yy, ekrany, gdzie poruszamy się w grze. Tyle, jeżeli chodzi o, o takie informacje wstępne, o atrybutach, o marynarzach i tak dalej, i tak dalej. Więc ojć, zwolnijmy pauzę, lunch i ruszamy z powrotem do Londynu. Zyskaliśmy jakiś... Ojć, za szybko troszkę, nie chcemy tracić paliwa. Lepiej powoli, ale, ale z, z czym? Ale z paliwem. W, dopłynę do Londynu i będę kończył w ten odcinek, więc jak na razie się z wami żegnam. Widzimy się w Londynie, bądź jeżeli mnie zaatakuje jakiś stwór, to w momencie walki. Zdecydowałem się jeszcze napaść na kraba, na małego kraba. One są dosyć, dosyć słabe, więc czemu by nie? Lecimy w walkę. I co możemy tutaj zrobić? Ja bym może się zdecydował na to, żeby użyć obserwacji i flary i wtedy łotać ich. I startujmy. Załoga też jakąś rolę odgrywa w walce, z tego co widzę. Chyba że podczas obrywania, jeżeli wróg zaatakuje, to pewnie mogą zginąć członkowie załogi. Bądź dał jakiś bonus do, nie wiem, czy do lights, czy do czegokolwiek. Nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie będziemy strzelać i nasz krab ma tylko pięć życia, więc jest na hita.
I jakie możliwości, co możemy zrobić z tym krabem? Możemy go zbuczerować, zrzeźnikować z, na suppliesy, ale możemy go również zbadać. I to nam... <clears throat> Mamy sto procent sukcesu. Z jedzeniem nie ma tragedii, więc zbadajmy go. Zyskaliśmy jeden fragment, czyli jeden punkt doświadczenia. Totalnie było to nieopłacalne, więc na przyszłość będziemy po prostu robić sobie zapasy. Dobrze wiedzieć. Wyłaźmy stąd. Wystartujmy i zawracamy. I widzimy się już w Londynie. Zbliżamy się już do portu i dokujemy. Co się dzieje? Po wpłynięciu do portu, jeżeli wskaźnik terroru przekroczy pięćdziesiąt, możemy go automatem, nawet z, jakąkolwiek byśmy mieli tu liczbę, zredukować do pięćdziesiątki, ale na razie mamy spokój, bo mamy terroru tylko dwa, więc nie jest nam to dostępne. I możemy odwiedzić mistrza portu, żeby zebrać jakieś informacje. I co się wydarzyło? Znaleźliśmy historię. Nie wiem dlaczego, coś, co mam z tym zrobić. Jakąś historię otrzymaliśmy. Jakiś człowiek, członek załogi chce się dołączyć do nas. I coś się zmieniło w nas i w Londynie. Nie wiem, o co chodzi do, do końca z tymi zmianami. Mm, no pewnie się dowiem już razem z wami w trakcie gameplaya. I oczywiście odwiedźmy najpierw dom, zbierzmy informacje. Straciliśmy terror, zyskaliśmy supplies. O, ciekawe. I mamy informacje, świeże wiadomości. Nic więcej w domu póki co nie możemy zrobić, więc lecimy do Londynu. Odwiedźmy admiralicję. Czy tutaj coś będzie nam teraz dostępne? Tak, możemy im sprzedać informacje o Wyspie Sióstr. Admiralicja jest bardzo ciekawa, jakie są naokoło wyspy, kto tam mieszka, co się tam dzieje. Więc co otrzymaliśmy? Favor. Przysługę admiralicji jedną. Nie wiem, z czym będę to, do czego będę to wykorzystywał. Na razie mam, po prostu mam. To, że odwiedziliśmy siostry, zostało odnotowane w rekordach admiralicji. I straciliśmy raport, zyskaliśmy pięć pieniążków. Niezbyt bogato. Kontynuujmy. Uniwersytetu nie ma sensu odwiedzać. I ktoś, nowy rekrut. Sprawdźmy to. Ciekawe, czy mnie będzie stać w ogóle. O, widzicie, nie stać mnie na nik- praktycznie na nikogo.
Jeden z marynarz się dołączy. To bardzo dobrze, bo mamy ich strasznie małą ilość i kosztuje bardzo niewiele. Straciliśmy dzięki temu terror, straciliśmy kasę i zyskaliśmy członka załogi. Kontynuujmy. Zjawiła się również nam opcja y, podarunek. Y, został wysłany przez jakiegoś tajemniczego jegomościa y, wysłannik do nas, wysłany wysłannik, z informacją, że ktoś, tajemniczy sponsor, chce nam dać prezent. Spróbujmy się czegoś dowiedzieć o tym tajemniczym fundatorze. Nie, oczywiście nie dowiemy się nic. Ja już to, w to grałem, to wiem, co tutaj się dzieje. Nie dowiedzieliśmy się nic i zostaje nam przyjąć propozycję, co się może później wiązać z pewnymi zobowiązaniami, o, albo odmówić. Ja zdecyduję się odmówić, bo nie chcę spłacać jakichś długów w przyszłości. I zjawiło się nam znacznik, że odmówiliśmy pro-, propozycji. Ten znacznik prawdopodobnie będzie tutaj, dokładnie. I tyle. Story. Odwiedźmy jeszcze Londyn. Czy coś tutaj jest mi dostępne? Za trzydzieści złota mogę nająć dwóch marynarzy. Prawdopodobnie dwóch. Więc za drogo jest to dla mnie. Shopsy. Mam Echo siedem. Cierpię na brak kasy. Jednoznacznie. Wyruszmy. W następnym odcinku wyruszymy w następną wędrówkę. Pokażę wam jeszcze jedną wyspę, tak wstępnie. Później nie wiem, jak będą się te odcinki pojawiać często. Czy będą się pojawiać często. Na pewno będę chciał sobie sam w tą grę grać, jak coś ciekawego się będzie wydarzało. I to też zależy od waszej reakcji na ten gameplay. Więc jak się podoba, to coś się będzie zjawiać. Jeżeli nie, no to będę sobie prywatnie w to pogrywał. Dzięki ludzie za oglądanie. Cześć, czołem.